Hej, to Kinga.
Jadam.
A dzisiaj robimy papierowe jajka.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córeczka, robimy papierowe jajka. Do tego będziemy na początek potrzebować zwykłej kartki papieru, żeby zrobić nasz szablon. Później będziemy używać papieru kolorowego. Można oczywiście od razu zacząć na papierze kolorowym, ale żeby nie było śladów ołówka, to dlatego zrobimy najpierw szablon, żeby móc powtarzać. Na początku zrobimy, rysujemy koło na kartce.
Ale myślałam, że już masz. Ty tylko pokazujesz, jak to zrobić.
Tak, oczywiście, że pokazuję, jak to zrobić. Pomożesz mi?
Mhm.
Trzeba kręcić naokoło.
Cyrklem.
Tak, cyrklem. Już tak tu, o.
No.
Nie jest potrzebna nawet całość. Ważne jest, żeby mieć koło ze, z wytyczonym środkiem. Od tego zaczniemy.
Mogę środek zobaczyć? Wytyczyć?
Tu jest, widzisz, tu jest tu, gdzie był cyrkiel wbity, tu w tym miejscu jest wbity. I teraz zgi-, zginamy nasze koło przez ten sam środek. Ważne po prostu, żeby mieć wzór jajka, żeby były symetryczne ładnie.
Cyrkiel.
Ja do, ja do następnie użyję po prostu krzywika, żeby wyrysować jajko.
Rysujemy.
Tu już mam połowę jajka narysowaną. Jak wytniemy i rozłożymy kartkę, będziemy mieli nasze całe jajko. Tu już mamy wycięte nasze jajko jako szablon.
Będę mogła to pokolorować?
Tak, na razie możesz trzymać. I teraz będziemy zginać pojedyncze kartki papieru. Ja tu użyłem kolorowego, takiego barwionego w masie, żeby móc to później ładnie wszystko powycinać. Ja będę wycinał po kilka jednocześnie.
Tatusiu?
Tu mamy pozginane kawałki papieru na pół. Wtedy przykładamy, przynajmniej ja to w ten sposób robię, można też inaczej powycinać. Ja proponuję w ten sposób, że jak będziemy mieli wycięte, żeby przyłożyć wtedy nasz szablon. Można albo odrysować go, można też na każdej kartce osobno, albo właśnie przyłożyć w ten sposób tutaj do naszych kartek złożonych w pół i po prostu wzdłuż tego szablonu wyci- wycinać całość.
Ja.
I w ten sposób powstają już te kartki gotowe. Ja tu mam przygotowane, przygotowałem wcześniej, żeby teraz nie tracić czasu na wycinanie. Tu jest, mam około, jeśli dobrze pamiętam, szesnastu takich części jajka. Będziemy z tego teraz sklejać. Na każdą, po-, każdą połówkę jajka trzeba posmarować klejem i przykleić drugą połówkę do tego.
I
Toroczki, będziesz mi pomagała?
hmm?
Tak, bie-, znaczy bierze, bierzemy, tak już jestem odrobinę, wysuń odrobinę.
Klej fiolet!
Teraz musisz przesmarować tu.
So
I teraz tak?
Będę mogła wybierać kolory?
Możesz, ale raczej, raczej tak po kolei. I teraz zobacz, tu przyklejamy równo następną połówkę, widzisz?
Czemu ja nie mogę wybrać?
Chcesz, możesz wybrać następ-, na, następną. Tu będziemy tak sklejać po kolei. Ważne, żeby wszystkie ładnie do środka przylegały nam te połówki jajek. Proszę. Tu już mamy wszystkie sklejone nasze połówki jajek. Jeszcze dodatkowo, w sensie będziemy teraz całość rozkładać i sklejać pierwszą z ostatnią połówką. Do środka proponuję jeszcze wsadzić e, kawałek takiej tasiemki, pętelki, żeby móc zawiesić na przykład na naszym drzewku, które ostatnio wykonałem.
A tak się prezentują nasze jajka.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córka, tak się prezentują nasze jajka. Tu będziemy wieszać na naszym drzewku. Tu jest ono już ozdobione przez moją córkę, tak jak mówiłem, fajnie jest pomalować taką doniczkę troszkę. Proszę, zawieszaj.
Gdzie jest moje?
Tak, są... Tak, nie, to, to, to jest to, jest to, to, które przed chwilą robiliśmy. Moim zdaniem warto takie coś wykonać właśnie jako o, taka ozdoba na e, takie drzewko. E, tu dodatkowo można też, e, warto sobie na przykład gdzieś tam między którymi stronami podpisać, że to właśnie robiło dziecko właśnie z, z imieniem, z datą, jako taka pamiątka na, na przyszłość. Siądź jeszcze, słoneczko. Więc na pewno warto coś takiego wykonać. Jeśli się podobał pomysł, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne jakieś tego typu pomysły na ozdoby, to zachęcam też do podzielenia się na dole w komentarzu. Za tydzień pewnie pokażemy inne ozdoby, które też uzupełnimy nasze drzewko. Więc zachęcam właśnie, tak jak już mówiłem, do subskrybowania i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej, pa pa!
Papa, Gabryś jeszcze.